Witajcie serdecznie na naszym kanale, z tej strony Marecki. Zapraszam Was dzisiaj na przegląd retro wspaniałości, które ostatnio zasiliły moją kolekcję. Będzie to trochę hardware'u, trochę software'u, kilka rzeczy mi podarowanych, kilka rzeczy, które kupiłem, kilka rzeczy, które przywiozłem z Polski po zlocie, których jeszcze nie pokazywałem na kanale. Myślę, że dla każdego coś fajnego. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodoba. Zapraszam Was serdecznie. Może zaczniemy najpierw od rzeczy, które zostały mi podarowane przez Burnera. Jeśli to oglądasz, jeszcze raz serdeczne dzięki. Zacznijmy tutaj od Arcade Sticka. Arcade Stick do Super Nintendo, bo takiego nie miałem. Kiedyś podczas live'a z Super Nintendo wspominałem, że przydałby się do tych szmupów jakiś arcade stick. No i Burner napisał do mnie dosłownie kilka godzin później, że ma jednego zapasowego, którego z chęcią na rzecz kanału może przekazać, <laughs> więc wielkie dzięki. No teraz to na pewno w te szmupsy się będzie grało o wiele lepiej. I powiem Wam tak, że jest to dokładnie ten sam, nawet od tej samej firmy, dokładnie ten sam shell, czyli ta sama obudowa, te same przyciski, taka sama gałka tu, jedynie delikatnie różni się tymi przyciskami od góry, od Arcade Sticka do trzy D O. Dokładnie z tej samej firmy ASCII, dokładnie ten sam wzór, tylko że zamiast do trzy D O jest do S N E S-a. Wydaje mi się, że czas powstania jednego i drugiego może być praktycznie taki sam, lub pewnie ten na trzy D O wzorował się dokładnie na tym. Dobra, zobaczmy, zobaczmy, co tutaj w środku jest, bo tutaj jeszcze w środku jest parę rzeczy, które sobie zaraz zobaczymy. Najpierw zobaczmy tego arcade sticka. Zobaczcie, jest, jest komplecik jeszcze w folii. Połóżmy sobie pudełko na razie na boku. Dobra, i tak przedstawia się ten arcade stick. Dokładnie tak, dokładnie jest to taki sam arcade stick, przynajmniej jeśli chodzi o wygląd, jak ten z trzy D O. Bo na trzy D O był tylko jeden arcade stick, brandowany właśnie Panasoniciem, ale było Panasonic and ASCII. Super Famicom w bardzo ładnym stanie, on naprawdę wygląda, jakby prawie w ogóle nie był używany. Ta gałka bardzo mi podeszła na trzy D O, te przyciski są ok, bez większego szału, ale gałka naprawdę bardzo fajna. Może nie jest to Sanwa, ale chodzi to rewelacyjnie.
Już ogrywaliśmy, już testowaliśmy go na Mortalu, testowaliśmy go na, na Street Fighterze w wersji na trzy D O i gałka się spisywała rewelacyjnie, więc takiego sticka myślę, że myślę, że z góry można polecić, ale przetestujemy go sobie na jakimś live z Super Nintendo. Wtedy wypowiem się, czy rzeczywiście jest wart polecenia. No, jeśli to, jeśli to jest to samo jeden do jednego, co na trzy D O, to myślę, że bez dwóch zdań można polecić. Dobra, więc pierwszy jest Arcade Stick. Kolejną rzeczą tutaj zapakowaną też wiem, co to jest i to samo, tak, tak samo to jest prezent po jednym z live'ów, kiedy okazało się, że nasz multitap do, tak mi się wydaje przynajmniej, że to jest to, tak, dokładnie to jest to, multitap podczas live'a wyłożył nam się multitap do P C Engine. Burner również wspomniał, że ma, że ma jednego zapasowego, który dotarł mu w paczce razem z innymi rzeczami. No i tutaj zobaczcie, mamy multitapa na cztery. Tutaj trochę pożółknięty z góry, ale to nie przeszkadza. Ja to jestem w stanie załatwić w kilka godzin. Każdy wie jak. Choć nie wiem nawet, czy będzie mi się chciało tego multitapa wybielać. Może to zrobię, może to zrobię, jak będę się zabierał za inny sprzęt, to może przy okazji wrzucę tego multitapa. Najważniejsze, żeby on działał, więc super, możemy już na P C Engine sobie bez problemu pograć w dwóch, co ostatnio było mocno utrudnione. Dobra, tutaj akurat jedna rzecz nie od Burnera, tutaj jest prezent od Marginesa, czyli od twórcy Trapped in the Tomb, które przeszliśmy całe na kanale podczas niedzielnego live'a. Bardzo fajna platformówka, polecam, jest dostępna na O L X-ie lub O L X lokalnie. Musicie zobaczyć, była też na Allegro swego czasu do kupienia, więc jeśli szukacie jakichś nowych, ciekawych, amigowych gierek, zaglądnijcie, może ta pozycja przypadnie Wam do gustu. Odsyłam również do live'a z Trapped in the Tomb, który znajdziecie na kanale, z, myślę, sprzed jakiegoś miesiąca, półtore. Tam tą grę ogrywaliśmy. Możecie ją tutaj skojarzyć w tej chwili po screenach. Myślałem, że nam się to nie uda, a ogarnęliśmy całą grę coś lekko w ponad godzinę. No tylko oczywiście z małymi podpowiedziami samego twórcy, który był wtedy na live, więc pewnie bez niego tak łatwo by nie poszło. Zobaczcie, jak to pudełko jest fajnie wy-, wykonane. Tak to się przedstawia w środku. I są amigowie, amigowe dyskietki. I o, zobaczcie, ja jeszcze tego nie otwierałem. Tutaj mamy, zobaczcie, taki medalionik. On jest plastikowy, żeby nie było nie metalowy. No, tu, tutaj jest dobra, miejsce i, i mamy wersję również na U S B. Super, czyli pewnie tu jest kopia tego pliku A D F.
Żeby go ograć na, pod emulatorkiem na przykład. Super. Margines jeszcze raz. Wielkie dzięki. Czekamy na Twoje kolejne projekty. Dobra, więc to jest Trapped in the Tomb. Tutaj kolejne rzeczy od Burnera, a jest to koncert Metalliki. Koncert Metalliki. Zobaczcie, jak to, jak to fajnie się składa w jedną całość tutaj. Metallica. I prosto z Japonii. Tutaj jest koncert z San Diego na dwóch kasetach, a tutaj Seattle na jednej kasecie. Patrzcie, tak, bo są to kasety V H S. V H S nadal mam, nadal używam. Barner też miał kopię zapasową i spytał się, czy nie chce. No, jeśli dają, a wiem, że Metallicę bardzo lubię, a wiem, że z tego skorzystam, to czemu nie? Czemu nie? Po co ma się marnować druga niepotrzebna kopia, jak Marecki z niej może skorzystać? O, proszę bardzo, super, super. I z czego Burnera już na kanale znacie, czyli filmy, filmy na laserdyskach. Dzięki Burnerowi moja kolekcja w tej chwili to już jest ponad dwadzieścia filmów, ponad dwadzieścia filmów na laserdysku. Nie mam jeszcze samego playera, o czym już kilkukrotnie wspominałem. Czekam tu tutaj na ruch Pawła. Jeśli Paweł się pośpieszy trochę z tym, z tym playerem, to, to myślę, że myślę, że niedługo bym się w taki zaopatrzył. Jeśli nie, to już naprawdę rozważam zakup playeru do samego filmu, więc wtedy już sobie tamten temat odpuszczę i skupię się tylko, i skupię się tylko na playerze, który będzie odpalał tylko i wyłącznie filmy. Odpuszczę sobie te przystawki do gier, ale zobaczymy. Jeszcze chwilę poczekam. Dam się wykazać. O, <laughs> dobra, i zobaczcie tak, mamy tutaj wielki hit od Johna Carpentera, czyli The Thing. The Thing, The Thing. Dobra, tutaj jeszcze mamy tego spinnera, jak to jest również w grach z Japonii. No i zawsze Wam muszę pokazać te laserdyski, jak one wyglądają. Po prostu tego u nas nie było i zawsze, i zawsze mnie te płyty cieszą niesamowicie. Płyta, powiedzmy, ala kompaktowa, ale tylko z wyglądu, bo jest tu zapis analogowy, a nie cyfrowy. Setki, tysiące rowków ponacinanych. Zobaczcie, no nie wiem, tego nawet pod zoomem myślę, myślę, że nie będzie widać. Ale tak, tu jest zapis analogowy. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Każdy film na dwóch stronach. Więc jedna płyta od The Thing. Druga to Spartan X z Jackie Chanem. Tego filmu sobie nie przypominam, choć jest duże prawdopodobieństwo, że oglądałem to prawie wszystkie wtedy filmy karate, kung fu za młodego. Oglądaliśmy, jakie tylko dostępne były w wypożyczalniach czy na giełdach. Musi to być bardzo stary film, bo tutaj jeszcze jest informacja, że głos jest zapisany w mono. Patrzcie.
Ciekawe, czy jest jeszcze jakaś inna wersja dźwięku, ale nie, wszędzie pisze, że mono. No oczywiście film N T S C, ale wiele playerów ma opcję odczytywania filmów P A L i N T S C, więc z tym nie będzie problemu. Na pewno jeśli będę szukał, to już poszukam takiego, który odczyta i P A L i N T S C. Kurde, nie przypominam sobie tego filmu. To może być coś ciekawego. Dajcie znać, czy widzieliście, czy jest wart uwagi, bo zanim ja zakupię ten player, to jeszcze chwilę minie. Super, super. Burner, jeszcze raz wielkie dzięki. Złóżmy to sobie i przejdźmy do kolejnych gadżetów. Ok, następnie tutaj mamy parę gier na Amigę. Przygotowujemy się powoli do Amigi cztery tysiące, więc zobaczcie, Breathless. Tutaj Amiga tysiąc dwieście cztery tysiące Only. Świetna gierka F P S, którą ogrywaliśmy już kilkukrotnie na kanale. No tutaj jest akurat potrzebne coś lepszego niż goła Amiga tysiąc dwieście. Pasowałoby też coś lepszego niż goła Amiga cztery tysiące, żeby to naprawdę chodziło tak jak powinno, ale na już takim dopalonym sprzęcie do zero trzydzieści ta gra już, już, już dość ciekawie chodzi. Jest już grywalna, o, w ten sposób. Dobra, tu powinien być kom-, komplecik. Ja jeszcze tego nie otwierałem, żadnej z tych rzeczy nie otwierałem, po prostu to przyszło, ja odłożyłem to na półeczkę. Gra na jeden, dwa na trzech dyskietkach. Mam nadzieję, że dyskietki działają. W opisie na aukcji było, że gra była przetestowana i działa, więc mam nadzieję, że tak jest, ale jak wiecie, no z tymi dyskietkami to różnie to może być. Jeśli były przechowywane w wilgotnym miejscu, no to jest duże prawdopodobieństwo, że na przykład druga nie będzie działać albo trzecia. O, tu są kody, tu jest zabezpieczenie. Zobaczcie, w jaki sposób zrobione. Pewnie to ciężko będzie skserować, dlatego to jest tak zrobione. Z daleka prawie nic nie widać. Spoko, dobra, tutaj mamy Brit-, Breathless na Amigę. Za tym tytułem też już się rozglądałem od jakiegoś czasu. Kolejny F P S-ik na Amigę, który, no, którego bardzo lubię. Tą grę akurat uwielbiam. Alien Breed trzy D, pierwsza część. Zamówiłem też drugą część, no niestety, y, sprzedawca wysłał mi zupełnie inną grę, jeszcze na C sześćdziesiąt cztery, powiedział, że pomyliły mu się paczki i już trzeci tydzień czekam, aż dojdzie do mnie The Killing Ground Alien Breed trzy D dwa, więc mam nadzieję, że jego też wreszcie zdobędę. Tutaj oczywiście wersja dyskietkowa Amiga tysiąc dwieście, Amiga cztery tysiące. Właśnie, ja to powinienem od razu po zakupie sprawdzać, a ja nigdy tego nie sprawdzam, a później czasem się potrafię nie, no, negatywnie zaskoczyć. Dobra, tutaj jest instrukcja, są kody, o, zobaczcie, tak samo, żeby nie przekopiować, czyli dokładnie tak samo jak było w Breathless, tylko tu, tu już w ogóle nic nie widać.
<laughs> Dobra, czyli tak to wygląda. No i dwie dyskietki. Dyskietka pierwsza i dyskietka druga. Fajnie, że w tych grach od T M siedem tu jeszcze mam miejsce na płytę, więc wystarczy, że kolejną edycję sobie dokupię na C D trzydzieści dwa, która będzie tylko w jewel case'ie, nie w dużym boksie i mogę tutaj sobie wrzucić i będę miał wszystko w jednym. Dobra, Alien Breed trzy D dwa. Kolejne są Settlersy. Ja już Wam wspominałem, że ja tą grę mam i ja tą grę miałem, ale podczas ostatnich live'ów, po ostatnich live'ach yy, wchodzę na, na strych, żeby znaleźć swoją kopię, bo stwierdziłem, że będziemy grali z dyskietki, bo tam były problemy z tymi wersjami na W H D Load i nie mogłem znaleźć. Wydaje mi się, że kilka lat temu albo ją sprzedałem, albo wymieniłem się z kimś lub nie mam pojęcia, gdzie ją posiałem, nie mogłem znaleźć. Udało mi się w bardzo ładnym stanie dorwać taką na eBayu za czterdzieści funtów, czyli to jest około dwieście złotych, więc jest to bardzo dobra cena, bo one już w tej chwili nawet chodzą po sto funtów. Jeśli są kompletne i dyskietki są działające, to cena potrafi osiągnąć sto funtów, a czasem nawet więcej, więc no, ta gra mocno skoczyła w cenie. Pamiętam, że tamtą sztukę kilka lat temu kupowałem za piętnaście. W tej chwili ta gra już jest kilkukrotnie droższa. Tak przy okazji za Alien Breeda trzy da-, dałem trzy trzydzieści funtów i za Breathless też dałem trzydzieści funtów. To akurat czterdzieści funtów i była to najlepsza cena, jaką udało mi się znaleźć za taki stan. Zobaczmy w ogóle, jak to się tutaj pre-, prezentuje w środku, więc mam nadzieję, że dyskietki działają i już będziemy sobie mogli pograć normalnie z dyskietek, normalnie posejwować, bo ta wersja W H D Load już doprowadza mnie do szewskiej pasji. Dobra, zobaczmy. Mamy kartę rejestracyjną, no widać, że jest komplecik. Są trzy dyskietki. I co? O, jest! Opis wszystkich budynków. No w tej chwili to już wiem, ale na początku takie motanie z tym było, bo nie byłem pewny, co jest co. Teraz w tej chwili mamy wszystko, plus jeszcze dość pokaźny manual. Zobaczcie, ile tego jest. Spoko, fajnie. Fajnie, więc Settlersów już tym razem będę miał na oku. Już dam sobie do swojego kącika, już nie zanoszę tego z powrotem na strych, bo znowu tego nie znajdę. Dobra, i kolejną grą jest, jak już pewnie przed chwilą mogliście zobaczyć, jest Z. Tak, czyli gierka. Nie zbieram zbyt wielu gier w dużych boksach na P C ta. Takie najważniejsze, które mnie interesują, jak pierwszy The Need for Speed, czy Phantasmagoria, czy tam parę innych gierek, jak Książę i Tchórz mam. Czy Syndicate Wars. No ale tak jak mówiłem, no nie zbieram zbyt wielu gier. Na Z mi bardzo zależało. Więc udało się dorwać Z tutaj w cenie dwudziestu ośmiu funtów, czyli dwadzieścia osiem funtów to jest jakieś sto czterdzieści złotych. Za Z podobno ma być kompletne. Tutaj karty rejestracyjne, jest instrukcja, jakaś kolejna instrukcja i jest i płyta. Jak tutaj jeszcze fajnie wytłoczona ta literka Z.
Jest. Wersja angielska. Płytka. No super, jak sobie zrobimy nareszcie tego live'a z Windowsa dziewięć osiem, to Z na pewno nie pominiemy. Płytka, możecie zobaczyć, no stan nowy. Ani jednej ryski tutaj nie ma, więc fajnie. Dobra. Dobra, przechodzimy dalej. Ok, kolejne to gry na, na Neo Geo, czyli Neo Geo. I tutaj mamy trzy gry na C D. Samurai Shodown, czy w wersji, w wersji japońskiej to jest chyba Samurai Spirit, tak? W każdym razie jest to pierwsza część. Pierwsza część z instrukcją King of Fighters dziewięć siedem. Kolejna gra to World Heroes dwa Jet. Akurat tej wersji Jet średnio trawię, wolę, wolę oryginalną dwójkę, gdyż mamy tam yy, te dodatkowe areny z przeszkodami, które no jak dla mnie robią całą grę. Choć no Jet też jest spoko, ale dwójka moim zdaniem o wiele lepsza. Hondy zdaniem tak samo, więc tu, tutaj akurat się w pełni zgadzamy. I no i na to się naczekałem naprawdę długo. No za tą grę trzeba tutaj w tej chwili na naszych retro giełdach dać ponad dwieście funtów. Razem widziałem za dwieście czterdzieści. Ostatnio raz mi się ją udało z gościem wytargować do stu osiemdziesięciu na jednej giełdzie, gdzie gościu ją wystawił za dwieście, ale no, no niestety też przy stu osiemdziesięciu wtedy poległem. To już końcówka giełdy były, ja już nie miałem kasy, nie chciałem brać kolejnej gry na kartę kredytową, więc stwierdziłem, że sobie na razie odpuszczę. No i tutaj Paweł, Paweł Wojsław, Paweł Tarnów, wielkie dzięki stary, udało mu się ogarnąć tą grę za, ile ja za nim dałem? sześćset złotych? Chyba około sześćset złotych. Za te gry płaciłem po pięćdziesiąt złotych, je też od Pawła kupowałem, pięćdziesiąt złotych każda, no tutaj za tą sześćset złotych, więc jest i tak o wiele taniej niż kupiłbym tutaj. Dobra, no i oczywiście, jak, jak to zawsze u Pawła, ładny stan, pudełeczko nie popękane, manual, no i te ogromne, robiące naprawdę spore wrażenie karty. Tutaj z podwójnym slotem, zobaczcie, tutaj mamy dwie płytki P C B. Tak wyglądają wszystkie karty do Neo Geo, czy to A S, czy M V S. Dobra. To by było na tyle, jeśli chodzi o temat M V S-a. Teraz przejdźmy sobie dalej. Kolejną rzeczą jest myszka. Myszka do trzy D O, wyobraźcie sobie, znaleziona w Polsce. Tutaj jest problem z dorwaniem myszki w dobrej cenie, a co dopiero znalezią w Polsce. W Polsce przez przypadek, wydaje mi się, znalazłem Retro Chef. Podesłał mi linka.
I była aukcja. Aukcja się chyba zaczynała za dwieście złotych. Zadzwoniłem od razu do Leniwego i poprosiłem, czy nie mógłby za mnie, bo ja nie mam konta na, nie, nawet nie wiem, czy mógłbym założyć z angielską kartą konto na Allegro. No i Leniwy ją dla mnie tutaj wylicytował. Aukcja zamknęła się chyba na dwustu pięćdziesięciu czy dwustu osiemdziesięciu złotych. To jest jakieś dwieście osiemdziesiąt, to jest jakieś pięćdziesiąt, no między pięćdziesiąt, niecałe sześćdziesiąt funtów. W Anglii za pudełkową myszkę, czy tam sprowadzaną z Japonii, czy jak tu ktoś tutaj sprzedają na miejscu, ceny zaczynają się od stu czterdziestu funtów, czyli zobaczcie, sto czterdzieści funtów, a niecałe sześćdziesiąt. I to tutaj sprzedawca zaznaczał, że myszka jest nowa, myszka jest nowa, nieużywana. Ciekaw jestem, na ile to jest prawda. No jest w bardzo ładnym stanie. Wejście też wygląda jakby, zobaczcie, jakby rzeczywiście to nie było używane. Może ktoś to podłączył gdzieś tam raz, ale widać, że na pewno to mocno nie było eksploatowane. Ma być nowe, więc no może tak w rzeczywistości jest. W takie rzeczy już jakoś średnio wierzę. Zobaczcie, tutaj też nic wytartego nie ma. Więc tak przedstawia się myszka do trzy D O. No niestety na Cannon Fodderku sobie nie pogramy, bo tak jak Wam mówiłem, jest świetna wersja Cannon Fodder na trzy D O, jest Syndykat na trzy D O, jest Theme Park na trzy D O i żadna z tych gier nie obsługuje my-, myszki, bo myszka już pojawiła się po premierze tych gier, no i niestety, i niestety nie obsługuje. Dobra, więc tu jest myszka, leniwy, Retroszefie, jeszcze raz serdeczne dzięki za ogarnięcie tematu. No cieszę się z tego, kolejny artefakt do kolekcji trzy D O. Zostając tu tutaj przy trzy D O, gra od mojej żonki, która ostatnio była w Stanach u swojej siostry. No i kupiła mi jedną grę na trzy D O. Tamtych gier na eBayu amerykańskich jest całkiem sporo, sprowadzanie ich tutaj do Anglii, no to już jest dość kosztowna sprawa, przesyłka też kosztuje swoje, więc yy, wykorzystałem okazję, że była na miejscu, spytałem jej, czy nie zamówiłaby mi jednej gry, wysłałem jej trzy tytuły i akurat z tych trzech tytułów znalazła tą jedną. Koszt czterdzieści funtów. W tej chwili ta gra na angielskim eBayu jest jedna sztuka za sto dwadzieścia funtów. Tutaj za czterdzieści funtów udało się tą kopię zdobyć Anecie.
The outposts in this area are well armed and are preventing access to the valley from the southeast.
Jak widzicie, no stan, stan bardzo ładny, kompletny. Już tylko takie w tej chwili rzeczy zbieram, już, już nie bawię się w sztukowanie tych manuali, bo później tego za cholerę nie idzie znaleźć.
Good job. There are no enemy outposts left.
Czasem później za manuala trzeba dać tyle samo, co i za samą grę, więc dla mnie to już jest takie zbieranie bez sensu.
Captain, I'm picking up activity from six outposts scattered around this E A base.
No jeszcze w takich gierkach, których jest dużo, e, które są popularne, jak na Sega Mega Drive, na pierwszego Playa, to czy na S N E S-a jeszcze te manuale idzie znaleźć, ale na takie rzadkie sprzęty, powiem Wam szczerze, bez szans.
Destroy all. Out.
Dobra, więc jest tutaj Shockwave, dostępny również na PlayStation pod tytułem Shockwave Assault.
No to już jeden z takich późniejszych tytułów na 3D O. Prezentujący się na, naprawdę fajnie. Już testowaliśmy go na live'ie. No, zawsze możemy go odpalić jeszcze raz. Będziecie go chcieli zobaczyć, to dajcie znaka. Z chęcią go ogramy. Shockwave dwa Beyond the Gate. Tutaj rzecz, którą pomógł mi ogarnąć Victorino, który odebrał dla mnie w Polsce na warszawskiej giełdzie gamingowej. Cena tej stacji to było dwieście, chyba pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt złotych, jak dobrze pamiętam. Stacja do Ami, do nie, tfu, nie do Amigi. No w sumie ta stacja jest brandowana jako Amiga, ale jest ona do Commodore C D T V, który no jest Amigą z C D ROMem. Więc tutaj już mam drugą taką stację. Stacji do Amigi nigdy za wiele, więc Victorino jeszcze raz wielkie dzięki. No i koledze właśnie, który zgodził się mi tą stację również odsprzedać, przepraszam, ale na śmierć zapomniałem nika. Również bardzo dziękuję. Więc tutaj stacja do C D T V. No i jeszcze jedna rzecz, jaką jest nowy iNext, czyli joypad do Amigi C D trzydzieści dwa. E, tutaj Rafał, nasz retro spec, jego kolega zajmuje się, e, składaniem takich padów. Mm, przynajmniej zajmował się, nie wiem czy jeszcze to robi, bo już coś ostatnio stwierdził, że, że wszystkie części zapasowe, które miał, już wykorzystał i nie wie, czy będzie się brał za kolejną partię. Przywiózł na zlot takie dwa, Honda sobie wziął jednego, ja wziąłem drugiego, więc mamy już w tej chwili nowy pad do C D trzydzieści dwa. Dokładnie taki sam dostałem kiedyś od Leniwego, tylko w czarnym kolorze. No niestety ten górny przycisk, tam gumka pod spodem się wytarła i ten przycisk już nie działa. Trzeba poczekać chwilę, zanim on odskoczy, więc no pod, podczas gier jest to dość problematyczne. A z drugiej strony na C D trzydzieści dwa niezbyt wiele gier obsługuje te wszystkie przyciski, więc w większości gier i tak, i tak da się grać, ale będzie tam trzeba pod spodem tą gumkę zmienić. Ta gumka powinna tutaj pasować od Super Nintendo, których jest całkiem sporo na giełdach, więc będę się musiał za tym rozejrzeć. Więc tutaj jeszcze raz serdeczne dzięki Rafał i kolega, którego no niestety też na śmierć imiona zapomniałem. Jest jeszcze jedna rzecz, którą miałem dzisiaj pokazać, ale stwierdziłem, że przeniesiemy to na osobny odcinek, bo jest to rzecz, której, no, której pasowałoby poświęcić trochę więcej czasu. No nie jest to rzecz, o której w tej chwili pomyśleliście, ale dajcie się podtrzymać jeszcze chwilę w niepewności. Mam nadzieję, że spodoba Wam się, bo czekamy już na niego od jakiegoś czasu. No więc co, no na dzisiaj by to było na tyle. Mam nadzieję, że fanty Wam się spodobały. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. No i do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się, hej!